Kontynuujemy pracę nad elewacją budynku jednorodzinnego. Za nami etap związany z wykonaniem warstwy izolacyjnej i zabezpieczeniem newralgicznych stref budynku. Dalsze działania polegać będą na wzmocnieniu warstwy izolacyjnej oraz nałożeniu tynku cienkowarstwowego. Przeprowadzone zostaną również prace wykończeniowe nad boniami. Inwestor zdecydował się na wykorzystanie zestawu materiałów do termoizolacji budynków w systemie E T I X firmy majsterpol. Dzięki temu zyskał gwarancję, że materiały są ze sobą kompatybilne, co przekłada się na ich lepszą efektywność, brak usterek, a także znacznie przyspiesza i ułatwia pracę. Pierwszy etap prac wzmacniających to kołkowanie ścian. Stanowi ono dodatkowe wzmocnienie w strefach szczególnie narażonych na działanie wiatru. W przypadku budynków o osłabionym podłożu lub wyższych niż dwanaście metrów, przejmujące obciążenia kołki są koniecznością. Kołkowanie można rozpocząć po trzech dniach od przyklejenia płyt izolacyjnych. O tym, czy i jak należy stosować łączniki mechaniczne, decyduje projektant. Zaleca się stosowanie czterech kołków na jeden metr kwadratowy w części środkowej ściany oraz sześciu łączników na obrzeżach budynku. Na rynku dostępne są dwie metody mocowania łączników mechanicznych. W pierwszej w styropianie wycina się okrągły otwór, by później umieścić w nim na odpowiedniej głębokości kołek. Po wbiciu go w ścianę plastikowy talerzyk zaślepia się styropianowym krążkiem. Ważne, aby krążek licował się ze ścianą. W drugiej metodzie łącznik osadzany jest bezpośrednio na powierzchni styropianu. Należy zwrócić uwagę, aby kołek nie wystawał ponad płaszczyznę materiału ociepleniowego. Nie powinien być też wbity zbyt głęboko w styropian. Powstałe wgłębienie uzupełniane jest zaprawą klejową styrolep Z. Czas na wykonanie warstwy zbrojonej z siatki. Stanowi ona ochronę warstwy izolacyjnej oraz mocny podkład pod tynk. Jej zadaniem jest przejęcie obciążeń powstających na skutek nagrzewania się i oziębiania elewacji. Stanowi także ochronę przed uszkodzeniami mechanicznymi. Na suchą, równą i czystą powierzchnię płyt nakładana jest zaprawa klejowa do zatapiania siatki styrolep Z. Producent wzmocnił jej skład dwoma rodzajami włókien, tworzących mikrozbrojenie. Dzięki temu klej zapobiega tworzeniu się pęknięć czy rys na powierzchni elewacji. Wzmocnienie masy styrolep Z poprawia też jej elastyczność.
Zaprawę nanosi się od góry ściany pasami o szerokości siatki zbrojącej. Pacą zębatą wykonywane są charakterystyczne wyżłobienia, które umożliwiają naniesienie jednolitej warstwy kleju. Docięty na wymiar pas siatki wtapia się w zaprawę, a następnie całkowicie pokrywa się go drugą warstwą kleju, starannie wygładzając powierzchnię. Na tym etapie należy zwrócić uwagę, aby tkanina była niewidoczna oraz nie stykała się bezpośrednio z płytami styropianowymi. Sąsiadujące pasy siatki układa się z dziesięciocentymetrowym zakładem, dbając o to, by nie pokrywał się on ze spoinami między płytami. Wyprawę gruntującą dobrano do rodzaju tynku, który będzie nakładany na ściany. Majstergrunt podtynkowy ma barwę zbliżoną do koloru nakładanego tynku. Zagruntowanie warstwy zbrojącej przed tynkowaniem to konieczność, którą wykonawcy często lekceważą. Tymczasem spełnia ona kilka istotnych funkcji. Przede wszystkim zwiększa szorstkość podłoża, ułatwiając prawidłowe roztarcie tynku na powierzchni elewacji. Dzięki reakcjom zachodzącym między wyprawą gruntującą i tynkiem, proces wiązania i wysychania masy tynkarskiej jest równy i łatwiejszy. Ponadto wyprawa wyrównuje chłonność podłoża. Zapobiega też powstawaniu plam czy przebarwień na elewacji. Po dwudziestu czterech godzinach od gruntowania można przystąpić do nakładania tynku. Inwestor zdecydował się na majstertynk silikonowy baranek. Tynk posiada mikroporowatą strukturę, przez którą transportowana jest para wodna i gazy. Wysokowartościowe dodatki w połączeniu z nanotechnologią plasują majstertynk wśród produktów najwyższej jakości. Ponadto tynk posiada biocyd powłokowy, czyli substancję grzybo- i glonobójczą, co znacznie zmniejsza i oddala w czasie ryzyko wystąpienia mikroorganizmów na elewacji. Cienką warstwę tynku nanosi się na ścianę gładką pacą ze stali nierdzewnej. Masę należy starannie rozprowadzać, a jej nadmiar na bieżąco ściągać. Fakturę nadaje się poprzez zacieranie nałożonego tynku gładką plastikową pacą. Strukturę baranka uzyskuje się zacierając tynk ruchami okrężnymi. Podczas tynkowania kluczową kwestią jest dokładność i staranność. Dbanie o detale wpływa nie tylko na wygląd elewacji, ale także na jakość i trwałość fasady budynku. Tynk silikonowy już wysechł, można więc usunąć już taśmę zabezpieczającą z listew przyokiennych. Elewacja jest już prawie gotowa. Wystarczy jeszcze pomalować bonie.
Podsumujmy. Celem prac było wykonanie warstwy wzmacniającej i ochronno-dekoracyjnej. Po zaizolowaniu ścian budynku przystąpiono do wykonania warstwy zbrojącej. Siatkę z włókna szklanego zatopiono w zaprawie klejącej styrolep Z, wzbogaconej włóknami dla jeszcze lepszego wzmocnienia i dozbrojenia warstwy ociepleniowej. Kolejna warstwa to majstergrunt podtynkowy, podkład odpowiednio dobrany do tynku silikonowego. Jego zadaniem było usprawnienie i zoptymalizowanie procesu wiązania i wysychania tynku, a także poprawienie przyczepności masy tynkarskiej. Ostatnia warstwa elewacji to majstertynk silikonowy baranek o paroprzepuszczalnej mikroporowatej strukturze. Tynk został odpowiednio zabezpieczony przed szkodliwym działaniem warunków zewnętrznych, w tym przed porastaniem ścian przez mikroorganizmy. Ostatni etap już po wyschnięciu tynku to prace wykończeniowe związane z malowaniem boni. Zapraszamy do oglądania kolejnych wideoporadników firmy majsterpol, a w nich wiele przydatnych wskazówek dotyczących tynków, klejów, wykonania ocieplenia budynku oraz renowacji fasad. Więcej informacji o produktach majsterpol znajduje się na stronie w w w kropka majsterpol kropka p l.